Cześć, siemano, ja jestem Ghost, jest to kolejny odcinek kariery Huddersfield. Mamy przed sobą spotkanie z Wilkami i z Tottenhamem, także trudni rywale, jakby nie patrzeć. My oczywiście cały czas walczymy, żeby wyjść z tej strefy spadkowej. Jesteśmy już na 18 miejscu, właśnie będziemy się mierzyć z Wolverhampton, które jest 23 punkty straty. Myślę, że to jest szansa, żeby uciec z tego dołka, jak wygramy to spotkanie. Przechodzimy od razu do niego. Musimy naprawdę wygrywać spotkania, żeby nie spaść z tej ligi angielskiej. Ogarniemy skład. Zmęczeni są dosyć zawodnicy, więc będziemy musieli dokonać kilku zmian. Na pewno damy tutaj odpocząć tym zawodnikom. Czy kogoś właśnie na lewą stronę? Laparra, on tu musi wejść. Durm już może grać. Czy chcemy go tutaj wrzucić? Oczywiście wraca na swoją pozycję. Czy na środek kogoś chcemy też wrzucić? Zaraz do tego dojdziemy. Właśnie nie wiem, czy tego zawodnika. Tak. Berge też widzę jest dosyć zmęczony. To znaczy tak 3/4 tutaj jeszcze tego wypoczęcia ma, więc on może zagra od pierwszych minut. Najwyżej zostanie zmieniony po przerwie, bo całego meczu na pewno mi nie będzie w stanie zagrać, ale on chce go mieć właśnie od pierwszych minut, bo on jest tutaj takim filarem na środku tej pomocy i resztę zawodników no to już zostanie, a w ogóle bramkarz i tak jest jeszcze kontuzjowany, więc nadal ten Schofield wychodzi od pierwszych minut, może tym razem będzie lepiej. Zaczynamy spotkanie. Berge, uderz teraz, ale mocna piłka, ale Patricio jakby to naprawdę słabe uderzenie było. Teraz akcja ofensywna drużyny Huddersfield, piłka na wolne pole do Muni. Muni będzie sytuacja sam na sam z bramkarzem. Muni chciał przelobować bramkarza, ale jeszcze nikt tego nie skończył. Berge, jesteśmy pod bramką i teraz Berge, jak on spudłował. Chyba źle podbiegł pod tą piłkę, ale podanie było idealne, żeby coś tu zrobić. Teraz akcja rywali, no już sądziłem, że ta piłka zmieści się w bramce po strzale Kosty. Stara zagrywka FIFA, że jedno podanie od razu uderzenie z pierwszej piłki, ale bramkarz tutaj czujny w razie czego. Ogólnie z takimi zespołami jak Wolverhampton to powinniśmy zdecydowanie sobie lepiej radzić. Na razie chyba bez zmian. No Berge mówiłem, że on może być zmieniony po przerwie, jednak jeszcze niech trochę podryguje grą w środku pola. Bo nie.
Teraz tylko, żeby nie było spalonego, chyba nie ma. Będzie Picard miał szansę i zmarnował. Chyba za bardzo przestraszyłem się, że mógł być to spalony i nie doprowadziłem tej akcji do końca. No, była szansa na efektywnego gola. Teraz jakaś sytuacja, Berge, Berge, uderz teraz ładnie, no znów w środek. Ale teraz mnie rozklepali i miałem tutaj wuchtę szczęścia, że piłka nie wpadła do siatki, no bo Schofield nic by tutaj nie zrobił. Zmiana, Bakuna wchodzi, ofensywny środkowy pomocnik za SPDK. I uderzenie Schofield. Dobrze interweniuje nasz młody bramkarz, ale sobie tutaj wleciał, zobaczcie, czterech moich zawodników, no i znalazł lukę na wejście i oddanie strzału. I Schofield znów interwencja, no takie strzały, no to powinien on łapać. Ale widać, coraz lepiej mu to wychodzi, jeśli chodzi o bronienie odnośnie poprzednich spotkań.
Substitution for Wolverhampton Wanderers. Coming off the pitch, number 28, Paolo Martini, to be replaced by number 13, Maximilian Arnold.
Okej. Więc chyba przechwaliłem. Ja nie mogę. Jaka bramka wpadła głupia. Z rzutu rożnego bramkarz powinien to sięgnąć zdecydowanie. Ale żeby było ciekawiej, no to moi obrońcy mu przeszkadzali więcej niż ten napastnik, czy tam ofensywny zawodnik, który strzelał. 1-0. Sytuacja dla rywali. I 2-0, no to jest naprawdę śmieszne już. Jak mieliśmy tego Lusla w bramce, no to szło nam lepiej. A tutaj co leci jednak w tą bramkę takiego poważniejszego, no to wpada. No i Schofield jednak kolejna śmieszna bramka wpuszczona przez niego i to jeszcze po krótkim słupku, żeby było śmieszniej. 2-0, no i przegramy to spotkanie, bo ja już chyba nie jestem w stanie tego odrobić. Ok. No do kogo tam podajesz? Teraz jakieś odwrócenie będzie, gol, musi być gol, tak jest. Jak on by tego nie strzelił, no to już bym naprawdę zdziwił się niezmiernie. No tutaj trochę szczęścia miałem. To przyjęcie też, uderzenie. Tutaj jeszcze bramkarz, jeszcze trochę, jeszcze trochę i by to wyciągnął, wybronił. Ale wracamy do gry, można powiedzieć, gol kontaktowy, ale będzie trudno jeszcze coś tu zrobić. Lecimy dalej.
No, pomylił się mój obrońca i Adam jest przy piłce, przeszedł mnie i dobrze, że nie leciało to bliżej słupka, no bo już naprawdę Schofield by wpuścił kolejną bramkę. 2 minuty do końca pewnie nic już tutaj nie wskuram. Koniec tego spotkania, jestem zawiedziony, zażenowany, że w taki sposób oddaliśmy punkty w tym spotkaniu, bo tutaj powinniśmy zdecydowanie wygrać, bo z Tottenhamem na pewno nie będzie lekko. Ok, więc przechodzimy do tego spotkania z Tottenhamem. Może takie stroje zostawimy. Jak tam zawodnicy? Mamy Wingsa ponownie zagra przeciwko swoim byłym kolegom. Diakhaby, on by musiał sobie odpocząć w tym spotkaniu. Zresztą niewidoczny był zupełnie w poprzednim. Jorgensen, tutaj Wallace, on zacznie. Czy coś tu jeszcze robimy? Chyba nie. Resztę zostawimy już zawodników w porządku, tak jak byli. Mamy w ogóle tu napastnika jakiegoś? Mamy Depoitre. I może jeszcze tak zrobimy. Ok. Nie, jeszcze potrzebujemy zdecydowanie jakiegoś obrońcę w razie czego, ale tutaj wielu jest niewypoczętych do końca, ale w razie czego, no to już weźmiemy taką zmianę. Dobra, Schofield no zagra jeszcze, ja jednak będę na niego stawiał. Tutaj mamy Hammera. On ma 31 lat, jest bardziej oczywiście doświadczony, ale chciałbym jednak stawiać na tego zawodnika. Może tym razem zagra lepiej. Moj, Berge. Ok, jakoś tutaj się przepychamy. Moj, przy piłce. Wings. Wings będzie chciał uderzyć. Wings! Czemu to nie wpadło? Niemalże początek spotkania i mogliśmy prowadzić z Tottenhamem, gdyby to lepiej zakręcił. Może teraz jakaś sytuacja, Muni będzie sytuacja właśnie taka, że oddał strzał na bramkę Tottenhamu. Teraz będzie okazja, na pewno musi to coś z tego być, no nie kolejne uderzenie, które sobie od tak bramkarz łapie. O, Son tutaj ucieka mi jak tylko chce kolejny raz. Zwiódł mnie, jest w polu karnym i 1-0 Harry Kane. Jedna akcja taka konkretna Tottenhamu, po której pada gol. I nawet tutaj w tym przypadku bramkarza nie ma co winić, no bo Tottenham był zdecydowanie lepszy. No nie możemy przegrywać, nie możemy tracić goli, bo jak chcemy walczyć o utrzymanie, naprawdę kontuzja bramkarza też wszystko pokrzyżowała, bo do tego momentu, kiedy on grał, wszystko jakoś się toczyło.
Teraz idealnie do X-Dasa, uderz to w końcu, no poprzeczka, słupek, Bóg wie co. Czemu nic nie wpadło, jeszcze jakaś kontuzja chyba widzę. Piłka do Sona. Jest w polu karnym. Uderzenie 3-0, soczyste 3-0. No naprawdę mam już dosyć tego bramkarza i wszystkich moich zawodników, którzy dzisiaj grają. Posypało się to, co zacząłem tworzyć przez ostatnie spotkania. Ta gra ofensywna. Tutaj normalnie Son sobie zrobił, co chciał z moimi zawodnikami. Kongolo, przejęcie na połowie rywala. No czemu tam dalej nie podał? No uderz to teraz, żeby wpadło. No ja nie mogę, znów słupek, poprzeczka, nie wiem, już nawet nie widzę co.
Substitution.
I koniec tego spotkania, soczyste 3-0 dostajemy z Tottenhamem. Naprawdę kolejny raz jestem zły. Nie tak to powinno wyglądać, żeby nie było. Mieliśmy naprawdę dwie stuprocentowe sytuacje, ale to chyba były poprzeczki w obydwu przypadkach. Przez co też nie zdobyliśmy ani jednego gola. O ile porażka z Tottenhamem była do przewidzenia i naprawdę ciężko by było tak czy tak z tą drużyną wygrać, no to pierwsza porażka z Wilkami nie powinna mieć miejsca. Tak czy tak jest to czas, który w następnym odcinku na pewno jakoś wykorzystamy na zmianę formacji, na zmianę ustawienia i przede wszystkim niektórzy piłkarze nie zobaczą pierwszego składu, bo po prostu mnie zawiedli. Musimy tutaj trochę poprzestawiać ten zespół, żeby nadal bić się o utrzymanie, bo na razie na tym etapie tylko nas na tyle będzie stać. Ok, to będzie wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mówił Ghost. Na razie, cześć.